Mianowanie to potwierdzenie wysokich kwalifikacji, ale też już pewność pracy. Poziom tegorocznego egzaminu był bardzo wysoki. Widzieliśmy rzeczywiście zaangażowanych, pełnych pasji nauczycieli. To bardzo ważny moment potwierdzający to, że ten wybór zawodu nie był przypadkowy. Otrzymuje się ten tytuł uprzednio będąc nauczycielem stażystą, potem kontraktowym, więc nauczyciel mianowany to już nauczyciel na 100%.
Dla mnie osobiście to też taka okazja, żeby troszeczkę się zastanowić nad tym, jak pracuję na co dzień, do czego doszedłem, do jakiego momentu w swojej karierze nauczycielskiej, no i ile jeszcze przede mną.
To, że przychodzę codziennie do pracy, że widzę te moje dzieciory uśmiechnięte, zadowolone, też te, które są smutne, czy no mówiąc wprost wściekłe, ale jednak to są dzieciaki, za które w tym momencie, na tym etapie jestem odpowiedzialna i to mi sprawia niesamowitą radość. Jako przedstawiciel przedszkola integracyjnego tutaj akurat mamy straszną trudność z tym, że dzieci z orzeczeniami jakby jest coraz więcej, specjalistów jest coraz mniej tak naprawdę i myślę, że to jest takie tak najbardziej demotywujące, że choćbyśmy bardzo chcieli wspomóc każde dziecko, to jednak w codziennej pracy jest to niesamowicie trudne.
Mamy bardzo fajnie, bardzo porządnie wyposażone sale, w których pracujemy. To znaczy możemy korzystać z wszelkich pomocy multimedialnych, informatycznych i technologicznych. No mamy teraz pokolenie tak naprawdę komputera i telefonu komórkowego, więc żeby też uzyskać ich uwagę na zajęciach, potrzebujemy tego typu sprzętu. I myślę, że z tej strony miasto jak najbardziej nam pomaga. Wszystko złożyło się na to, że jestem w miejscu, w którym jestem. Jest to misja, jest to zadanie, nie chcę powiedzieć trudne, bo to miejsce, do którego chcę chodzić i bardzo lubię swoją pracę, ale wymaga od nas ogromu siły, cierpliwości, wytrwałości szczególnie.
Dziecko potrzebuje kontaktu, potrzebuje autorytetu, potrzebuje przewodnika i potrzebuje tej interakcji. W ogóle my wszyscy potrzebujemy, więc
I pan ma nadzieję być tym autorytetem?
no na tym to polega ta praca, że trzeba szukać sposobów, żeby nim być. No to już nie mi oceniać, czy nim jestem. Mam nadzieję, że tak. Takie sygnały dostaję czasami od uczniów.